A co dzisiaj na obiad?
Specjalnie dla ciebie ugotowałam rosół.
Rosół, no ciekawe, czy dobry będzie.
Mam nadzieję, że ci posmakuje. Gotowałam go 4 godziny.
Co tak krótko?
I jak? Pyszny, mi smakuje.
Prawdziwy rosół to powinien być złociutki, a nie taki jakiś bez koloru.
Ale liczy się smak, a nie kolor.
A na jakim mięsie go robiłaś?
Na kurczaku, takim swojskim od sąsiada kupujemy.
Jak ja gotuję rosół, kochana, to dodaję jeszcze skrzydło z indyka, szyję z indyka, kości wołowe. Proszę ja ciebie, kaczkę. Tak się gotuje prawdziwy rosół, a nie takie coś.
A to ciekawe, widzę, że na bogato, a tak mamusia ciągle narzeka, że pieniędzy nie ma, a rosół to normalnie gotuje jak dla jakiejś arystokracji.
Ty mi, kochana, w kieszeni to nie siedź.
To ty mi w garach nie siedź. A czy my możemy w spokoju zjeść ten rosół?
Rosół. Chyba woda z makaronem. Właśnie, makaron to pewnie kupczy, a nie taki domowy, co?
Jeszcze słowo, a wyleję mamie ten rosół na głowę.
Teresa, ja nie chcę cię obrazić, ale ten rosół smakuje taki jak szpitalny, jałowy jest.
Jałowy jest nie rosół, a twój apetyt na krytykę.